Umiejętnością, którą na pewno będziesz musiał wykorzystać na egzaminie, jest umiejętność działania na ułamkach zwykłych. Zapraszam Cię do oglądania filmiku, w którym rozwiążesz ze mną zadania z egzaminów z 2021 i 2022 roku, w których ta umiejętność się przydała.
Ready.
Możesz też obejrzeć mój poprzedni filmik, w którym przypomnę Ci zasady działań na ułamkach. Jestem nauczycielem i korepetytorem matematyki z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania mojego kanału, gdzie znajdziesz rozwiązania zadań z egzaminu ósmoklasisty podzielone na poszczególne działy wraz z powtórką tych działów. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Zróbmy pierwszą część zadania. Wartość wyrażenia 3 siódme plus 3 piąte jest liczbą A mniejszą od 1, B większą od 1. Aby dodać do siebie ułamki, musimy sprowadzić je do wspólnego mianownika. Ponieważ w pierwszym ułamku mamy 7, w drugim 5, to najmniejsza wspólna wielokrotność to będzie 35. I taki weźmiemy mianownik, czyli musimy w pierwszym ułamku pomnożyć licznik i mianownik przez 5, a w drugim przez 7. 3 razy 5 to 15, 5 razy 7 to 35, 3 razy 7 to 21, 5 razy 7 to 35. Przy dodawaniu ułamków liczniki dodajemy, mianownik przypisujemy bez zmian, czyli w liczniku będziemy mieć 36, w mianowniku 35. Pozostaje nam jeszcze wyłączyć całości, czyli dostaniemy jedną całą i 1 35, czyli jest to liczba większa od 1. Policzmy teraz wartość drugiego wyrażenia, czyli 3 siódme minus 3 piąte. Już wiemy, że wspólny mianownik to 35. Po rozszerzeniu ułamków do tego mianownika dostaliśmy 15 35 i 21 35. Przy odejmowaniu od większej liczby odejmujemy mniejszą i przepisujemy znak większej, czyli 21 odjąć 15 to jest 6, ale przepisujemy znak większej liczby, czyli będziemy mieć minus 6. Mianownik przepisujemy bez zmian, czyli otrzymaliśmy liczbę ujemną. Zadanie dotyczące działań na ułamkach. Liczby x minus 5 szóstych oraz y są uporządkowane rosnąco.
Liczba y jest o 5 dziesiątych większa od minus 5 szóstych, a liczba minus 5 szóstych jest o 5 dziesiątych większa od liczby x. Jakie wartości mają liczby x i y? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zapiszmy najpierw, że y jest o 5 dziesiątych większa od minus 5 szóstych, czyli to znaczy, że do minus 5 szóstych musimy dodać 5 dziesiątych. Zapiszmy 5 dziesiątych w postaci ułamka zwykłego, czyli zapiszmy, że jest to 1 druga. Aby dodać dwa ułamki do siebie, muszą one mieć ten sam mianownik, czyli rozszerzmy 1 drugą do mianownika 6. Musimy zatem pomnożyć licznik i mianownik 1 drugiej przez 3. W związku z tym otrzymamy minus 5 szóstych dodać 3 szóste. Przy dodawaniu ułamków o tych samych mianownikach mianownik przypisujemy bez zmian, a działamy tylko na liczbach, które są w liczniku. Czyli to znaczy, że do minus 5 musimy dodać trójkę. W takim przypadku od większej liczby odejmujemy mniejszą, nie uwzględniając znaków, czyli od 5 musimy odjąć 3, to otrzymamy 2 i przypisujemy znak liczby większej, czyli przypisujemy ten minus. Czyli to znaczy, że otrzymamy minus 2 szóste. Mianownik przypisaliśmy bez zmian, a tutaj od minus 5 dodaliśmy 3. Po skróceniu przez 2 otrzymamy minus 1 trzecią. Teraz musimy zapisać, że liczba minus 5 szóstych jest o 5 dziesiątych większa od liczby x. Czyli to oznacza, że żeby znaleźć x, to musimy pomniejszyć te minus 5 szóstych o 5 dziesiątych, czyli od minus 5 szóstych odejmujemy 5 dziesiątych. Tu ponownie zamieniamy 5 dziesiątych na ułamek zwykły, czyli na 1 drugą. Doprowadzamy te dwa ułamki do wspólnego mianownika, czyli 1 drugą rozszerzymy do mianownika 6. Żeby dodać takie dwie ujemne liczby do siebie, to dodajemy te liczby, czyli do 5 dodajemy 3 i z przodu przypisujemy minus. Pamiętamy, że mianownik, jeżeli dodajemy do siebie ułamki o tych samych mianownikach, to mianownik przepisujemy bez zmian. Czyli minus 5 minus 3 to jest minus 8, mianownik bez zmian, czyli dzielimy przez 6. I teraz jeszcze zostaje nam skrócenie przez 2 licznika i mianownika, czyli otrzymamy ułamek 4 trzecie, dokładnie minus 4 trzecie. I zobaczmy, x równa się minus 4 trzecie, y równa się minus 1 trzecia, czyli jest to odpowiedź A.
Paweł powiedział, że podzieli tabliczkę czekolady w taki sposób, że bratu przypadnie 1/2 całej tabliczki, siostrze 5/12 całej tabliczki, a jemu 1/6 całej tabliczki. Czy taki podział tabliczki czekolady jest możliwy? Uzasadnij swoją odpowiedź. To zapiszmy. Brat otrzyma 1/2 całej tabliczki, siostra 5/12 całej tabliczki, a Paweł 1/6 całej tabliczki. Musimy dodać te ułamki do siebie, aby dowiedzieć się, ile to jest. Najmniejszy wspólny mianownik wyniesie tutaj 12, czyli pierwszy ułamek, aby rozszerzyć tego mianownika, musimy pomnożyć licznik i mianownik przez 6. Drugi ułamek już ma taki mianownik, a w trzecim ułamku będziemy musieli pomnożyć licznik i mianownik przez 2, czyli otrzymamy 6 dwunastych, 5 dwunastych i 2 dwunaste. W przypadku dodawania ułamków o takich samych mianownikach, mianownik przepisujemy, a dodajemy tylko licznik. W liczniku będziemy mieć 6 plus 5 plus 2 to jest 13, czyli będziemy mieć 13 dwunastych. I jeszcze pozostaje nam wyciągnąć całość, czyli będziemy mieć jedną całą i jedną dwunastą. Czyli zobaczmy, jest to więcej niż jedna czekolada, czyli taki podział tabliczki nie jest możliwy. Zapiszmy jeszcze odpowiedź, tak, czyli że Paweł rozdzielił więcej czekolady niż miał do dyspozycji.
Rozwiążmy zadanie z 2021 roku, w którym trzeba było porównywać ułamki. Która z poniższych nierówności jest prawdziwa? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zróbmy najpierw przykład A. Jeżeli dwa ułamki mają ten sam mianownik, czyli tak jak tutaj, to większy jest ten, który ma większy licznik, a w tym przypadku ułamek 25 dziewiątych ma większy licznik niż ułamek 23 dziewiąte. Czyli to znaczy, że nierówność A jest nierównością fałszywą. Zróbmy teraz nierówność z podpunktu B. Musimy najpierw dodać te dwa ułamki do siebie. Aby dodać dwa ułamki, musimy je najpierw sprowadzić do wspólnego mianownika. Czyli to znaczy, że ten ułamek musimy rozszerzyć do ułamka o mianowniku 4. Aby to zrobić, musimy pomnożyć licznik i mianownik przez 2. I wtedy otrzymamy 5 czwartych dodać 10 czwartych, czyli razem będziemy mieć, jeżeli dodajemy dwa ułamki do siebie o tych samych mianownikach, to liczniki dodajemy, a mianownik przypisujemy bez zmian, czyli będziemy mieć 15 czwartych. I teraz chcielibyśmy jeszcze wyłączyć całości. W 15 4 mieści się 3 razy, 4 razy 3 to 12, czyli to znaczy, że będziemy mieć 3 całe i zostanie nam jeszcze, jeśli od 15 odejmiemy 12, to znaczy, że zostaną nam jeszcze 3 czwarte. Czyli spójrzmy, tu mamy sprawdzić, czy ten wynik jest większy od czwórki. Nie jest, czyli to znaczy, że ta nierówność jest nierównością fałszywą. Zróbmy kolejny przykład. Abyśmy mogli wykonać to działanie, to musimy 13 siedemnastych pomnożyć przez 3.
Mnożenie ułamka przez liczbę polega na tym, że licznik mnożymy przez tą liczbę, czyli otrzymamy 39 siedemnastych. I mamy porównać to z 39 siedemnastych. Zobaczmy, to jest ta sama liczba, czyli tak zapisana nierówność jest nierównością fałszywą, bo te dwie liczby są takie same, czyli pomiędzy nimi powinien stać znak równości. I ostatni podpunkt, jest to nierówność prawdziwa, bo jeżeli dwa ułamki mają jednakowy licznik, to większy jest ten, który ma mniejszy mianownik. Zróbmy zadanie z czerwca 2021 roku, w którym należało porównać ze sobą trzy liczby zapisane w postaci ułamków. Aby można było te liczby uporządkować od najmniejszej do największej, musimy najpierw wykonać obliczenia, aby sprawdzić wartości podanych liczb. Obliczmy najpierw, ile wynosi liczba p, która jest równa 27 razy 9 przez 27 dodać 9. Musimy najpierw wykonać działanie w liczniku, czyli pomnożyć 27 razy 9. 7 razy 9 to jest 63, czyli 3 wpisujemy tutaj, a szóstkę nad dwójką. 2 razy 9 to jest 18, 18 dodać 6 to 24, czyli to znaczy, że 27 razy 9 to 243, a w mianowniku 27 dodać 9 to 36. W 243 36 mieści się 6 razy. 36 razy 6 to jest 30 razy 6 to jest 180, 6 razy 6 to 36. 180 dodać 36 to 216. Czyli musimy teraz odjąć od 243 216, aby dowiedzieć się, ile nam jeszcze zostało w liczniku. Od 3 szóstki nie odejmiemy, czyli musimy od czwórki pożyczyć i jedną dziesiątkę i będziemy mieć 13 odjąć 6 to będzie 7. Skoro tu była pożyczona jedna dziesiątka, to zostaje nam tylko 3 odjąć 1, czyli 2 i 2 odjąć 2 to 0, czyli mamy 6 całych i 27 36. Po skróceniu tego ułamka przez 9, 27 przez 9 to jest 3, 36 przez 9 to 4, uzyskamy 6,3 czwarte. Obliczmy teraz R. Tu również musimy osobno wykonać działanie w liczniku i osobno wykonać działanie w mianowniku. Nigdy nie możemy skracać ze sobą licznika i mianownika, jeżeli w liczniku bądź w mianowniku mamy dodawanie. Skracać można tylko wtedy, jeżeli w liczniku i w mianowniku mamy mnożenie. 27 dodać 9 to jest 36, 27 odjąć 9 to 18. I teraz możemy ten ułamek skrócić. 36 podzielić na 18 to 2. Obliczmy jeszcze S.
Czyli 27 odjąć 9 to 18, 27 podzielić na 9 to 3, po skróceniu otrzymujemy 6. Najmniejszą z tych liczb, bo mamy uporządkować je od najmniejszej do największej, jest dwójka, później większą jest szóstka, a największą jest 6 i 3 czwarte. Czyli to znaczy, że mamy R, S i P. To jest właściwy porządek. Zadanie z czerwca 2021 roku, w którym trzeba było wykazać się umiejętnością wykonywania działań na ułamkach dziesiętnych, umiejętnością wykonywania działań na ułamkach zwykłych oraz umieć też wykonać działanie, gdy mamy w jednym działaniu zarówno ułamek zwykły, jak i ułamek dziesiętny. Na początku wykonajmy pierwsze działanie, czyli minus 16,55 dodać 6,5. Aby wykonać to działanie od liczby większej co do wartości, czyli od 16,55, odejmiemy liczbę mniejszą, czyli 6,5. Zróbmy to pisemnie. Musimy pamiętać, że przy odejmowaniu pisemnym przecinek musi się znaleźć pod przecinkiem i wtedy mamy 5 odjąć 5 to jest 0, 5 odjąć 0 to 5, 6 odjąć 6 0 i tutaj przypisujemy jedynkę, czyli w wyniku otrzymaliśmy 10,5, ale musimy pamiętać o tym, że w takim przypadku musimy przepisać znak liczby większej, czyli w wyniku będziemy mieć minus 10,5. Wykonajmy teraz drugie działanie, czyli jeżeli mamy wykonać takie działanie, to po prostu dodajemy do siebie te liczby i przed wszystkim wpisujemy znak minus, czyli minus 5,3 minus 4,75. Aby to działanie wykonać, to musimy mieć albo tą liczbę zamienioną na ułamek zwykły, albo tą na ułamek dziesiętny. Ja zdecydowałam się, aby zamienić 4,75 na ułamek zwykły, czyli zapiszmy, że to jest 75 setnych, a następnie skróćmy licznik i mianownik przez 25. 75 na 25 to będzie 3, 100 na 25 to będzie 4, czyli odejmujemy 4,3. Żeby wykonać to działanie, to tak jak mówiłam, do piątki dodajemy czwórkę, czyli otrzymamy 9 całych, a tutaj jeżeli mamy dwa ułamki o tych samych mianownikach, to mianownik przypisujemy bez zmian, a dodajemy tylko licznik, czyli 3 dodać 3 to będzie 6. Dodajemy te liczby i przed wszystkim musimy po prostu przepisać znak minus. Teraz wyłączmy całości z 6 czwartych, czyli tutaj będziemy mieć 1 całą i 2 czwarte, czyli razem będziemy mieć 10 całych i 2 czwarte. Po skróceniu przez 2 to będzie 10 całych i 1 druga i pamiętamy o tym, żeby ciągle tutaj przypisywać minus. Wykonajmy teraz kolejny przykład. Żebyśmy mogli pomnożyć te dwa ułamki przez siebie, To na początku musimy ten ułamek sprowadzić do postaci niewłaściwej, czyli musimy pomnożyć 15 razy 4, to będzie 60 i dodać 1, czyli będziemy mieć minus 61 czwartych. A następnie wymnóżmy liczniki. 2 razy 61 to jest 122 i 3 razy 4 to jest 12. Jeżeli mnożymy liczbę dodatnią razy liczbę ujemną, to w wyniku otrzymamy liczbę ujemną. Żebyśmy mogli łatwiej teraz wyłączyć całości, to zapiszmy, że minus 122 to jest minus 120 odjąć 2. 120 na 12 to jest 10, czyli to znaczy, że mamy tutaj 10 całych i 2 dwunaste. Tylko musimy pamiętać o tym, że cała liczba, którą otrzymamy, jest liczbą ujemną. Po skróceniu 2 dwunastych przez 2 otrzymamy, że to jest 1 szósta. I ostatnie wyrażenie, czyli minus 1,5 dzielona przez 1 siódmą. Dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, czyli to znaczy, że musimy minus 1,5 pomnożyć przez 7 pierwszych, a 7 dzielone na 1 to jest po prostu 7. I mnożenie liczby ujemnej przez dodatnią da nam liczbę ujemną. Minus 1 razy 7 to jest minus 7, a 5 razy 7 to by było 35, ale tutaj mamy nie 5, tylko 5 dziesiątych, czyli to będzie nie 35, tylko 3,5. Bo to 35 musieliśmy podzielić przez 10, czyli przesunąć przecinek o jedno miejsce w lewo. I znowu przy dodawaniu do siebie takich dwóch liczb ujemnych, to po prostu dodajemy je do siebie, a z przodu przypisujemy znak minus, czyli to znaczy, że uzyskamy w tym przypadku minus 10,5. I mamy teraz pytanie, wartość którego wyrażenia nie jest równa minus 10,1 druga. 10,1 druga to jest właśnie inaczej 10,5, czyli zobaczmy, to wyrażenie jest równe 10,1 druga, minus 10,1 druga to też. Podpunkt trzeci pokazuje nam wyrażenie, które nie jest równe minus 10,1 druga, czyli to znaczy, że prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Jeśli to, co mówię, jest dla Ciebie przydatne i chciałbyś więcej powtórek na zadaniach z egzaminu ósmoklasisty z matematyki, będę wdzięczna, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, dasz łapkę w górę lub zostawisz komentarz pod tym filmem. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w następnym filmie. Na kanale znajdziesz też inne ciekawe filmiki dotyczące egzaminu ósmoklasisty. Możesz też zrobić test, dzięki któremu sprawdzisz, które działy już umiesz, a które musisz jeszcze poćwiczyć. Znajduje się on na naszym Facebooku. W przyszłości pojawi się też link do planera z zadaniami powtórkowymi na każdy dzień tygodnia, abyś nie ominął żadnego działu ważnego na egzaminie.